Witam ponownie na mapie The Nuke w Counter Strike 1.6. Pijemy-rozrabiamy.pl, oczywiście serwer 4MAPS. Od razu bind na modele. No i lecimy, szukamy. Szukamy kolegów, przyjaciół do zabawy z nami. Troszkę śmiechu musi być. Kurczę, te lagi. O, teraz mi podskoczył ping niestety. Oj, co poradzić. Zaraz spadnie, mam nadzieję. No na razie się trzyma. Już dostałem ładnego granata. Dobrze, kolega załatwiony. No właśnie. Kurczę. Ojejku, tego się nie spodziewałem. Ej, byłem blisko, bardzo blisko, niestety nie udało się tak jak chciałem. Cóż poradzić. W gnieździe jest jeden, w gnieździe. Przepraszam, Ilonka. W gnieździe jest. Aj, byłem blisko.
Blue, blue, blue.
No właściwie to mi się podoba w serwerze, że tutaj każdy stanowi jakąś taką część, nazwijmy to rodziny. Wiem, że gadam teraz głupio, aczkolwiek tak to wygląda. Każdy się zna, każdy z każdym miło gada. Oczywiście, no dobra, może nie każdy. Są osoby, z którymi mam niestety problemy na serwerze, no bo jestem administratorem, który trzyma się dosyć ściśle regulaminu i raczej nie przepuszczam złamania go, nie złamiesz regulamin, wylatujesz, a niektórzy gracze lubią nadwyrężać. Czekajcie, skupię się. Ciekawe, czy mi dobrze wyjdzie skupienie się. Niektórzy gracze lubią nadwyrężać trochę słownik jest jeden raz dobry. Niektórzy gracze lubią nadwyrężać właśnie tego... Kurczę, zapomniałem tego słowa. I ciężko mi teraz przypomnieć. To się nazywa cienkie myślenie. To wszystko od tego upału. Niby jest noc. Zaraz sprawdzimy czas. No dobra, może nie jest noc,
Kurde, obity, obity, idzie dwór.
ale jest już późno. A na dworze u mnie jest 32 stopnie. Naprawdę ciężko mi jest znieść tą temperaturę. Ale no właśnie, więc niektórzy gracze lubią nadwyrężać cierpliwość administratora, ujmę to w ten sposób. Wulgaryzmy i takie tam rzucają, wyzwiska, oszczerstwa. Myślą, że jeżeli znają administratora, to mogą sobie pozwolić na wszystko, czego chcą. Niestety tak nie działa. Stąd też poszła plota przez jednego gracza, który dostał ode mnie bana za obrazę. Puścił plotę, iż ja jako admin nadwyrażam uprawnienia, wulgaryzuję, sam łamię regulamin. Co poradzić? Niestety tak to działa. Ale cóż, każdemu się nie dogodzi. A ja po prostu będę się takich graczy pozbywał. Są też administratorzy, z którymi oczywiście jakoś współpraca mi za dobrze nie idzie. Wolę unikać, bo no, robią za dużo swojego, że tak to ujmę. Znaczy jest za dużo swojego. Robią to, czego nie powinni, ujmę w ten sposób. No ale co poradzić. Kurczę, jakoś dziwnie rozgadany tutaj jestem dzisiejszego dnia.
Kurwa, ale zjebałem akurat timing.
W sumie nie wiedzieć czemu. Może dlatego, że to jest temat, o którym można sporo się wypowiadać.
Najwyraźniej kolega widać ma problem z tym, że nie ma zakazu raszowania. Dobudówka jest jeden. Rusztowanie po prawej stronie od dobudówki. Ale niemiłosierne lagi czasem są. Kurczę, nie udało mi się go zabić. Jakim cudem? A no tak, brak skilla. Wszystko tłumaczę. <laughs> O, rany Julek, rany Julek.
Gniazdo chyba.
Ktoś gdzieś idzie, nie wiadomo gdzie. W gnieździe Ilona skampi się. Widzi killera, może nie.
Gniazdo bity, gniazdo.
Zabiła go kobieta, oh yeah. Ilonka również jest stałym graczem na serwerze, co się szanuje, gdyż zawsze wraca do tego serwera. Szacunek za to ogromny. Kolega cele mapy. Idzie do paki. Idzie do paki. Czy da radę ugrać? Czy da radę ugrać?
17 minutes 26 seconds remaining.
No i nie dał rady ugrać niestety. Ale był blisko. Dobrze. Oczywiście moja ulubiona broń, Gali. Galia się w rękach pali. I lecimy. Już słyszymy, że chodzą sobie po dachu. Skubańce. Pochylnia jeden, dobra, minus.
Pocha, pocha, pocha. Pocha poszedł jeden.
No kurczę, nie wyszło. Ciekawe, podłożą to pakę, czy będą kampili, nie? Idzie, idzie gniazdo. Powolutku idzie, wie, że ktoś jest na kurniku, znaczy na kurniku, przepraszam, na gnieździe. I jest kocie buty. Wąski sam zabił siebie granatem. Gratulujemy mu. Każdemu może się zdarzyć, ale jemu to się zdarza dosyć często. Kurczę, była ścinka, przez co nie mogliśmy zauważyć pełnej akcji, ale widzieliśmy, że pan zauważył tutaj kolegę kocie buty.
Nóż, nóż, blisko, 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 blisko. I nie udało mu się wyhaczyć kolegi. Ojej, dobra, nie będę na razie kupował, spróbujemy z AWP coś ugrać. Może coś się uda. Komunikat, w grze jest mniej niż 5 CT, więc jest tylko jeden BS aktywny, górny. Za hangarem gdzieś jest. Minus. Gdzie może być killer? Killer do budówka. Ajajaj. Przyczaił się. No, ładnie, ładnie. Ponownie spróbujemy z AWP. Może ponownie coś wejdzie, chyba że jednak nie. Hop. Hop, hop, hop. Poszedł na prawą stronę w hangarze. Będę grać w grę. Już nie będzie grać w grę. Aha, dobra, nikogo tutaj nie ma. Nie usłyszałem niestety, gdzie kto jest. Celusie, celusie. I idzie, wie gdzie jestem. Ojejku, nie to, bierzemy Galicza. Dokładnie. Poszło zgłoszenie do nas, że kocie buty ma lagi. Niestety za dużo z tym zrobić nie mogę, gdyż każdy obecnie ma lagi. W kurniku jeden, dwóch. Każdy niestety obecnie ma lagi.
Oj, oj. Kto tam strzela do pana? Pana zapomniałem. <laughs>
Hangar.
Paka kurnik.
Trzeba dać ostrzeżenie, bo niektórzy za bardzo lubią kampić, będąc w TT. A to jest na serwerze ściśle zakazane. No właśnie. Został nam jeden kolega. Idzie gniazdo. Gniazdo to jego ulubione miejsce. Jeden granat wyjaśnił wszystko. Oddajmy AK. Weź mi, o kurczę, zablokowało mnie. Chodźcie dolny dworem może. AWP w hangarze jest. AWP w hangarze obity. Oj, Ilona, Ilona, Ilona.
Środek.
Czyżby ją przeniosło ją?
Jaki środek?
A nie, sama się przeniosła do CT.
No i
Gniazdo.
Tu, tu, tu. Queenek. Uuu. Co robi pan? Czy da radę to ugrać? Obstawiajcie. <laughs> Pan neutralny z AWP w hangarze. Pan Queenek schował się za ładną skrzyneczką.
10 minutes remaining.
Kurde, no idzie po pakę, ty.
Pan neutralny ginie. Będę grać w grę. Celuję z AWP ze scoutem i ugrał to. Uuu, ładnie. Wrzucamy M4. Chce ktoś pakę do misji? Najwyraźniej nikt nie chce.
Kurnikiem wbijajcie, kurnikiem. Dobrze. Broi pakę któryś. No ginże. Dobra. Ktoś jest na dolnym. Uuu, ładnie mnie zeskanował. Niesamowite. Aczkolwiek runda i tak nasza. Lecimy do przodu powoli, ale do przodu. Niestety po śmierci sprawdzę Kalmirów. Jest, mam go w znajomych. AWP w hangarze. Kurczę. No teraz to już pozamiatane. Kurczę. Nie wiem, jakim cudem nie trafiłem tutaj kolegi. W kurniku? Najprawdopodobniej. Ale mnie ładnie zdjął.
Ja nie wierzę, no kurde, czerwony.
Czystym strzałem.
Słaby laczek jest, wiesz.
Kto to wbił? Co ty gadasz?
Kalmiru. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, kto to.
Lecik.
No, Gran to chyba odpał. Właśnie to jest płewinek, dla którego większość osób, którego zabiją, to są odpały. Aha, czyli to jest Ledon. Dobra, już poznałem tożsamość tego otóż pana. Leciak już był administratorem serwera, ale również AC. Dlatego kto nie wie, kim jest AC, jest to anti na sieci. Chłop, który robi bardzo dobrze swoją robotę.
W kwadracie jest jeden.
Długo będziesz grał?
Co mówisz?
Długo będziesz grał?
Ja teraz w inną gierkę gram tej. Tutaj wchodzę tak od czasu do czasu.
Ale nie, teraz pograć, nie wiem, pograć drugie mapy czy coś?
Zależy od... Kuźwa, nie wiem. Nie wiem, co ci powiedzieć.
To dawaj na TS-a.
Widać rozmowy. <laughs>
Ja mam swojego TS-a.
To napisz mi.
Na Facebooku ci dam.
Ta, ta.
O, umawiają się koledzy na rozmowę w TS-a. Pewnie pójdą na miksa. Może. Let down. Aczkolwiek tutaj jest napis z nickiem Kalmirów przez U zwykłe. A mnie to już by pośpieszał. Teraz będzie głupio się bronił. Ale no cóż. Już Leciak skanuje.
5 minutes remaining.
Który to tak szybko? Leciak w 3 sekundy do BS-a dobiegł. To jest chłop, nas znów nas kwał. Kurnik idzie, kurnik. Nie wierzę, że go nie ucelowałem, no ale trudno się mówi.
Kurde, no nie wiem.
O Jezu.
Sprawdźmy, ile zostało.
4 minutes 37 seconds remaining.
4 minutki. Musi być dobrze. Zamknij ryj, podniósł pakę. No to ciekawe. No rzecz. Ale mnie... AWP pochylnia. Ojejku, no cóż, nie wyszło. Kurczę, zapomniałem w ogóle o tym okienku małym. Sprawdźmy, jak gra Kalmirów.
Silos.
Obserwuję, obserwuję. Skill smoka. To są oczy sokoła. Ogon węża. Dziki, szalony chłop.
Dawaj, dawaj, pakę bierz.
Patrzony. Patrzony. I ma kolegę. Nie celną. Pierwszy strzał. Teraz celnie. Patrzcie. Mówiłem.
Ojeju.
On ma strasznie szybkie reakcje.
Ale co poradzić, lata praktyk robią swoje. Jeden skill uczy się w 3 miesiące, inny w 4 lata. AWP w kurniku, dwóch nawet. A niektórzy tak jak ja w ogóle się nie uczą skilla. No niestety.
3 minutes remaining.
No ale cóż, ważne, aby gra sprawiała frajdę, a mi to sprawia frajdę i przyjemność. O, będę grać w grę zabił, zamknij ryj za skauta. Kalmirów.
Filar.
Myk, zdjął go. Grant, Prezika zdjął.
Paka na górnym. W besie.
Kto się ostał pod gniazdem lata. Kalmirów. To ciekawe. Ups, nie udało mu się tym razem. No cóż, lecimy za K. Chce ktoś pakę? Opuściłem pakę. Kto podniesie pakę? Kielek z Lombardu podniósł pakę. Uranilek. W Kadiu macie AWP. Ojejku, wpadła tylko asysta. Mhm. Solidnie. W gnieździe AWP jest wcelowany przy kurniku.
Górny.
No cóż. No cóż. Lecimy dalej. Oddolny BS aktywny. Minuta 12 sekund. Sprawdźmy, czy mam jakieś skrzyneczki. Zapewne nie. Ostatnio otworzyłem dokładnie. Nie wbiegaj, bo pewnie killer z AWP jest w radiu.
1 minute remaining.
Mówiłem. Patrzcie, patrzcie jak szaleje. Patrzcie jak szaleje. Kto tu jest? Zamknij ryj. Zamknij ryj, też szaleje. Poczekalnia, poczekalnia. O kurczę, głupie drzwi.
Ładnie wyszło, tym razem bardzo ładnie. Za chwilę będzie losowanie. Otworzymy sobie skrzyneczkę, jeżeli coś nam się uda. Jeżeli nic nie wylosujemy, no to trudno, nie otworzymy skrzyneczki niestety. Losowanie. Brezik otrzymał, będę grać w grę, grali. I tylko 3 osoby otrzymały skrzyneczki. No cóż. AWP w gnieździe. Sprawdźmy jeszcze killera. Znaczy się sprawdźmy, popatrzmy, jak sobie gra chłopak. Słucha. Ciekawe, czy coś usłyszy. Usłyszał, że ktoś rzucił flesza. Paka podłożona. Czy ruszy się? Czy się ruszy? Idzie przed siebie. Paka podłożona na dolnym, jeszcze lepiej. I co teraz zrobi pan killer? Nie może wejść przez wentyl? Trudno, mi też się czasem zdarza. Oj, chyba jednak niestety nie ugra. Albo i ugra. Gdzie jest pan drugi? Zamknij ryj, jest na górze. Kalmirów leci w dół. Bunny hop. No cóż, tutaj się żegnamy. Do zobaczenia w następnym odcineczku.